Co jest?
Witajcie na naszym Zoomie. Gościem spotkania jest Sławek Grochowina, który od 25 lat zajmuje się fitoterapiami. Sławek zgodził się opowiedzieć nam o preparacie DogTor FlexImmuno. Jest to preparat, który zbudowany jest na bazie naturalnych produktów i służy do wsparcia zdrowia stawów naszych zwierząt. Sławku, poproszę o informację.
Witaj, Aniu, witam szanownych Państwa. Tak, dokładnie jak Ania zaznaczyła, 25 lat zajmuję się fitoterapiami, naturoterapią i również w tym wszystkim zawsze szukam jakiegoś wsparcia naturalnego dla naszych zwierząt. Sam jestem miłośnikiem zwierząt, sam mam troszeczkę takiego fajnego przychówku koło domu. Jestem bardzo dużym zwolennikiem bernardynów, ale i również kotów. W związku z powyższym no jest z czym się pobawić, z czym się zająć, z czym wyjść na spacer. Także jak najbardziej tak. Szanowni Państwo, w związku z powyższym, że tak jak wspomniałem, zajmuję się różnego rodzaju właśnie fitoterapiami, również szukam takich produktów dla naszych zwierzaków. I akurat okazuje się, że polski producent ma w swoim portfolio bardzo ciekawy, w mojej ocenie oczywiście, bardzo ciekawy produkt wspomagający właśnie naturalne metody odbudowy i wsparcia stawów naszych właśnie pupili. Pozwolę sobie, proszę Państwa, pokazać to wszystko na kilku slajdach. Proszę zwrócić uwagę, dwa słowa powiem o firmie. Polska firma będąca spółką akcyjną, laboratoria są na Górnym Śląsku w okolicach Gliwic, tam są zakłady produkcyjne, siedziba firmy jest w okolicach Tarnowskich Gór. Całe to przedsięwzięcie koordynuje, pomysłodawcą jest pan Krzysztof Kozłowski, absolwent studiów doktoranckich z zakresu fizjoterapii, będący jednocześnie sędzią międzynarodowym hokeja na lodzie. Człowiek z przeogromną pasją, również będący właścicielem kliniki weterynaryjnej i pod kątem właśnie potrzeb tej kliniki stworzył bardzo ciekawy produkt. I teraz czym jest, proszę Państwa, nasza seria DogTor, w tym przypadku produkt FlexImmuno. Stosuje się go do wzbogacenia standardowego pokarmu dorosłego i starzejącego się psa, głównie w celu wsparcia tkanki łącznej stawów, mobilności i ruchomości stawów, ogólnie dla wsparcia układu mięśniowo-szkieletowego.
Tutaj być może wyjdę troszeczkę przed szereg, ja również akurat szczeniakom taki produkt podaję, z tego względu, że no szczeniak rośnie, potrzebuje bardzo dużo tych składników odżywczych, w związku z tym, żeby się dobrze rozbudowywała ta właśnie cała przestrzeń stawowa, w związku z tym warto włączyć do menu naszego pupila właśnie taki produkt, właśnie tutaj to wsparcie. I teraz czym jest ten produkt? Stanowi on zbilansowany, przeznaczony do wzbogacenia pokarmu dla zwierząt domowych, głównie psów, zgodnie z opisem. Jest to produkt, powtarzam, zbilansowany, czyli tutaj wszystkie składniki są bardzo starannie dobrane, dobrane są pod kątem proporcji. I teraz produkt stosuje się właśnie tego wzbogaconego standardowego pokarmu dorosłego, starzejącego się psa w celu wsparcia tkanki łącznej stawów, mobilności, ruchowości stawów, wsparcia układu mięśniowo-szkieletowego. Tutaj my też musimy pamiętać, że tak samo jak my ludzie, również i psy mają różnego rodzaju powięzi, mają ścięgna. To wszystko ten produkt jest w stanie regenerować. Wskazany jest także dla psów hodowlanych w warunkach ograniczonej dostępności przestrzeni. Bardzo dużo z nas mieszka akurat w bloku, nie ma możliwości, żeby ten pies był sobie gdzieś na jakimś ogrodzie, obejściu, gdzie po prostu sporadycznie wychodzi na spacer. Ja akurat mieszkam na wsi, mieszkam akurat w domie wolno stojącym z dużą parcelą, bezpośrednio przy lesie. W związku z tym moje wszystkie czworonogi mają naprawdę gdzie się wybiegać, oczywiście również bardzo często są w lesie. Także inaczej też możemy na to popatrzeć, że firma kieruje swoją ofertę również dla tych, którzy mają te pupile w bloku. I teraz, szanowni państwo, co zawiera taki produkt? Proszę zwrócić uwagę, to są wszystko naturalne składniki, to są wyciągi, ekstrakty, przede wszystkim z imbiru, peonii, hakorośli. Hakorośl, być może Państwo nie kojarzą takiej nazwy, ale już czarci pazur czy diabelski pazur już być może gdzieś tam Państwo usłyszeli. To jest akurat bardzo fajna roślina, ona jest z południowej Afryki, bardzo charakterystyczna. Roślina o bardzo mocno zakrzywionym końcu, cieniuteńkim, dosłownie w charakterze pazura. Tutaj dołożono również ekstrakt, wyciąg z kadzidłowca, betainę z buraka, spirulinę, witaminę KD. Są tutaj również substancje inne pochodzenia naturalnego, jak glukozamina, czyli to są już aminocukry, chondroityna. Wbrew pozorom glukozamina, chondroityna czy kwas hialuronowy, no to nie są takie akurat spotykane w przyrodzie, nie wiem jak to nazwać dobrze, składniki odżywcze, bo one są na przykład w pancerzach różnego rodzaju skorupiaków, ale również w nich występuje witamina K, jak i również witamina D. Czyli nie dość, że jest wprowadzona witamina K i D, to również jeszcze w tych właśnie skorup uzyskuje się przy okazji pozyskiwania glukozaminy, chondroityny czy kwasu hialuronowego. To są wszystko składniki, szanowni państwo, które również my jako ludzie powinniśmy stosować i również w fitoterapiach stosujemy, także to nie jest coś innego. Tutaj są inne proporcje, inaczej skonstruowane są te produkty, są dołożone inne rośliny, które są właśnie dedykowane konkretnie pod układ trawienny psa. Pies ma bardzo krótki układ trawienny, on jest zupełnie inaczej skonstruowany, jest padlinożercą, więc ten układ, powtarzam, jest bardzo krótki, inaczej muszą się składniki rozpuścić i bardzo szybko trafić do krwiobiegu. Teraz co robią poszczególne nasze składniki? Proszę zwrócić uwagę, wyciąg z kłącza imbiru pomaga utrzymać odporność, wykazuje działanie przeciwutleniające, wspiera zdrowie układu oddechowego oskrzeli, wzmacnia witalność, pobudza, ogranicza odruch wymiotny, wspiera trawienie, prawidłową czynność układu jelitowego, wspiera zdrowe serce, układ sercowo-naczyniowy. Czy warto? Myślę, proszę Państwa, tak, że dla nas imbir, każdy z nas powinien go stosować na co dzień. Imbir jest też, ma taką bardzo ciekawą właściwość przeciwzapalną. W stanach zapalnych my naprawdę powinniśmy zwiększać ilość przyjmowanego imbiru. Codziennie go powinniśmy stosować, na przykład w stanach zapalnych zwiększać tą dawkę. Czyli imbir, kłącze imbiru, wyciąg, ekstrakt z tego również dla naszych psów jest bardzo wskazany. Betaina wspiera utrzymanie prawidłowego poziomu homocysteiny, co jest korzystne dla prawidłowego funkcji układu naczyniowego. Teraz proszę zwrócić uwagę, utrzymuje prawidłowy poziom homocysteiny. Homocysteina, tak jak my ludzie, również występuje w krwiobiegu naszych psów. To jest naprawdę bardzo ważny składnik. I teraz, jeżeli my patrzymy na taki enzym, jeżeli my robimy w ogóle swoje badania, badania krwi, bardzo często skupiamy się tylko i wyłącznie na tym, czym jest cholesterol. W ogóle nie patrzymy na homocysteinę, zapominamy o niej. A to jest właśnie dużo bardziej niebezpieczne dla naszego organizmu. To jest dopiero parametr, ten, który my powinniśmy stale pilnować. W przypadku psów, szanowni Państwo, odpowiedzmy sobie tak szczerze, czy kiedykolwiek robiliśmy jakieś badanie krwi swojemu psu. Tutaj podajemy bardzo ciekawy produkt, który właśnie ma utrzymywać prawidłowy poziom homocysteiny. Istotna naprawdę rzecz. Teraz popatrzcie Państwo, mamy tutaj ekstrakt, wyciąg z peonii. Normalizuje funkcję układu nerwowego. Różnego rodzaju podrażnienia tutaj są. W związku z tym ten układ nerwowy potrzebuje. Również tutaj jest akurat bogactwo witaminy B, w związku z powyższym ten układ nerwowy, czyli cała Taka motoryka układu nerwowego jest zachowana. Hakorośl wspiera trawienie i apetyt. Hakorośl to jest właśnie ten czarci pazur, diabelski pazur, różne to nazwy, ma roślina właśnie z Afryki Południowej. Wspiera trawienie i apetyt. Teraz kadzidłowiec. Kadzidłowiec też jest bardzo dobrą rośliną dla każdego człowieka. Warto sięgać po produkty samemu, które są właśnie na bazie kadzidłowca, ale tutaj sugeruję tylko i wyłącznie wysokoekstraktowe. Najlepiej kompleksowe, czyli wieloskładnikowe. Jeżeli będzie kiedyś Państwa temat bardziej interesować, naprawdę zapraszam do jakiejś konsultacji, dyskusji, rozmowy, bliższych informacji. Kadzidłowiec pomaga utrzymać sprawne i ruchowe stawy, wspiera zdrowe kości stawów poprzez kontrolę enzymów pozapalnych, wspiera zdrowie układu mięśniowo, no jakiś zrobiłem błąd, przepraszam bardzo, wspiera zdrowie układu mięśniowo-szkieletowego. Wzmacnia mięśnie, kości stawy, wspiera układ żołądkowo-jelitowy, wspiera pracę płuc, wspiera funkcje mentalne, pomaga utrzymać prawidłowy poziom cholesterolu, wspiera pracę serca. Czyli jest to całkowicie produkt dedykowany znowuż pod kątem nie tylko sprawności ruchowej, ale i również prawidłowego poziomu cholesterolu, przepływu krwi w żyłach, pracę serca, cały układ żołądek i jelita, wszystko to wspiera, płuca, czyli cała tutaj wydolność tego organizmu. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, kadzidłowiec, bardzo ciekawa roślina. Spirulina. Spirulina jest algą. To jest akurat też bardzo, myślę, że Państwu w ogóle jest znana spirulina, bo każdy, kto chociaż troszeczkę gdzieś tam spotkał się z jakąś medycyną naturalną, suplementacją, fitoterapiami, spirulina jako alga ma taką funkcję wymiatacza generalnie metali ciężkich z organizmu. To jest taka pajęczyna, która w krwiobiegu idzie i wyłapuje wszystkie metale ciężkie, ale jednocześnie pomaga utrzymać prawidłową masę tkanki mięśniowej, prawidłową masę ciała, wspiera prawidłową motorykę układu jelitowego. Każdy powinien stosować, powtarzam, nie tylko to jest produkt dedykowany dla naszych czworonogów, ale jeżeli coś dobrego jest dla nas, dlaczego również nie podać tego naszym pupilom? Witamina K. No myślę, że witaminy K akurat tutaj też nie trzeba przedstawiać. Witamina K odpowiada za prawidłową krzepliwość krwi, pomaga w utrzymaniu zdrowych kości. Ona decyduje o tym, gdzie na przykład jest wapń odkładany, czyli też jest kilka akurat składników odżywczych, które decydują o tym, jaka jest gospodarka wapniem w organizmie.
Szanowni Państwo, witamina D. Każdy z nas po tą witaminę sięga, też wiemy, czym ona jest. Też proponujemy w naszej kompozycji mieszance naturalnej właśnie witaminę D, która pomaga w utrzymaniu prawidłowego poziomu wapnia we krwi, prawidłowym wchłanianiu wapnia i fosforu, utrzymaniu zdrowych kości, pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni, pomaga w utrzymaniu zdrowych zębów, pomaga w prawidłowej funkcji układu odpornościowego, bierze udział w procesie podziału komórek. Czyli jeżeli my sami wiemy, że mamy niedobory witaminy D i po nią sięgamy, czy pamiętamy przy tym o naszych czworonogach? Szanowni Państwo, naprawdę zadbajmy o te czworonogi. Również możemy sobie pozwolić na to, żeby w sposób naturalny, bez żadnej chemii, dać naszym pupilom coś dobrego. I teraz popatrzcie Państwo, skład, czyli mamy cały wyciąg z kłącza imbiru. To wszystko jest, proszę zwrócić uwagę, skład inci macie u nas na naszej stronie. Wszystko mamy czarno na białym pokazane, niczego nie ukrywamy. Macie wszystko podane, jakie, czego, ile jest. Wyciąg z korzenia buraka, to jest właśnie ta betaina. Wyciąg z korzenia peonii, wyciąg z korzenia hakorośli, wyciąg żywicy kadzidłowca. Wszystko proszę popatrzeć, wszystko po kolei, powtarzam, jest w miligramach. Każdy jeden dodatek. Mamy składniki tak zwane alityczne, czyli białko. Wszystko, popatrzcie Państwo, jest wszystko opisane co do joty, niczego nie ukrywamy. Jeżeli uznacie, że jest to warty produkt tego, żeby podać naszemu pupilowi, zapraszam do kontaktu z Anią. Ania Państwu przedstawi całą ofertę, wyślę link do zapoznania się, wszystko na stronie możecie poczytać. Nie tylko, możecie zadać do nas pytania, czy do mnie bezpośrednio, czy też poprzez biuro na support. Wszystko jest tutaj na miejscu, Szanowni Państwo. Z mojej strony, proszę Państwa, tyle jeżeli chodzi o pokazanie tego właśnie produktu. Tak on wygląda. Jest to produkt sypki, 150 gram. Oczywiście w opakowaniu jest miarka, także tutaj nie musicie Państwo kombinować, jak to podać. Dokłada się to tylko i wyłącznie do karmy i cała zawartość składników aktywnych biologicznie trafia z pożywieniem bezpośrednio do układu trawiennego naszego psiaka. Z mojej strony, Szanowni Państwo, to wszystko. Powtarzam, będą pytania, możecie Państwo pod tym filmikiem je zadać. W wolnej chwili na pewno Państwu udzielę odpowiedzi. Możecie się kontaktować bezpośrednio ze mną, bo też również na grupie pozostawiam swoje dane kontaktowe. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Aniu, przekazuję Tobie głos.
Dziękuję bardzo, Sławku. Przekazałeś nam ogrom wiedzy dotyczącej właśnie tego preparatu. Jest niesamowity rzeczywiście, bo jest tu mnóstwo składników, które wspierają również nasze zdrowie, a nie myślimy o tym, że nasz zwierzak potrzebuje na przykład witaminy D. No to takie jest, no dajemy mu jakieś suplementy, tak, no ale rzeczywiście nie aż tak, nie zwracamy na to uwagi aż tak szczegółowo. Także dziękuję Ci serdecznie, mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze, bo mamy do omówienia jeszcze drugi preparat, który będzie dla zwierząt, ale to w najbliższym czasie. I zapraszamy do kontaktu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do widzenia.